Fundacji Rozwoju Systemu Edukacji.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Mam szaloną przyjemność rozpocząć dzisiejsze wydarzenie w zastępstwie pani dyrektor Biura Edukacji Zawodowej, pani Izabeli Laskowskiej, która będzie z nami pewnie w przeciągu pół godziny. Mam również szaloną przyjemność powitać Państwa wszystkich, zarówno naszych prelegentów, którzy jak zwykle w ogromnej przewadze są albo ekspertami Krajowego Zespołu do Spraw Kształcenia Zawodowego i Szkoleń, albo też pracownikami lub przyjaciółmi i interesariuszami Fundacji Rozwoju Systemu Edukacji, która jest organizatorem dzisiejszego wydarzenia. No albo też reprezentują inne instytucje, które udało nam się tutaj pozyskać, abyśmy mogli dzisiaj w tym bardzo elitarnym i takim, powiedziałbym, zaszczytnym gronie porozmawiać o trendach w budowaniu kariery zawodowej oraz w relacjach szkolnictwa zawodowego i kształcenia zawodowego, szkolnictwa branżowego w tym trudnym czasie, w którym się znaleźliśmy. O ile zeszłoroczne forum, do którego również Państwo macie dostęp do wszelkich materiałów na stronie wymienionej przez kolegę, to znaczy Forum Edukacji Zawodowej.pl, rozmawialiśmy w trakcie tamtego forum o właśnie relacji kształcenia zawodowego i branżowego z światem pracy. O tyle w tym roku poszliśmy krok dalej. W tym roku chcemy już mówić o trendach, które pozwolą Państwu jako doradcom dziś wiedzieć, jakich zawodów będą potrzebowali Państwa podopieczni w przyszłości. Zobaczymy, czy ten ambitny cel uda się zrealizować. Natomiast za sprawą obecności na przykład przedstawicieli Ministerstwa Edukacji i Nauki mamy nadzieję, że to się uda. Co więcej, no tutaj jakby, prawda, nie tylko instytucje się liczą, ale też, jak wiemy doskonale, a na przykład tutaj przedstawiciele, zgromadzeni przedstawiciele Ochotniczych Hufców Pracy wiedzą, że to nie tylko liczy się właśnie nie tylko instytucje, ale często serce, codzienna praca, walka z trudnościami podopiecznych, a także dawanie im, otwieranie im szans i możliwości. I temu będzie służył ten nasz dzisiejszy dzień. W związku z tym dziękuję wszystkim Państwu, którzy przybyli tu. Serdecznie witam również tych wszystkich Państwa, którzy są przed monitorami i oglądają nas w formule hybrydowej. I bez zbędnych wstępów poprosimy o sesję motywacyjną panią profesor Małgorzatę Rosalską, która troszkę opowie, a naruszy pewne tematy, rozpocznie naszą rozmowę na temat zarządzania karierą zawodową w czasach turbulencji i w czasach trudnych. Bardzo proszę o włączenie prezentacji. Dziękuję.